Przedstawiła się Konfederacja Wielkopolska, której przyświecają hasła między innymi autonomii gospodarczej Wielkopolski i nasze podatki na nasze wydatki.
W poniedziałek czternastego kwietnia odbyła się pierwsza konferencja prasowa Stowarzyszenia Konfederacja Wielkopolan, na czele której stoi prezes Mariusz Chlebowski.
Idea powstania tego stowarzyszenia nie narodziła się z dnia na dzień. Jest to, jest ona efektem przemyślanych obserwacji tego, co dzieje się w naszym kraju, tak jak i w naszym regionie.
To, co dzieje się w kraju, nie wróży nic dobrego.
Naszym krajem rządzą nieudacznicy i złodzieje.
Przeciwstawia się temu właśnie Konfederacja, której celem są zmiany w Wielkopolsce, a konkretnie wywalczenie jej autonomii gospodarczej.
Część funduszy, które idzie na, na budżet centralny, może pozostać w Wielkopolsce. Mamy dane, które, które przedstawiają, w jakim stopniu wracają pieniądze z budżetu centralnego do, do Wielkopolski i tak naprawdę jesteśmy w, na szarym końcu, na szesnastym miejscu w całej Polsce.
Wtedy będą pieniądze na chociażby służbę zdrowia, stąd postulat tworzenia regionalnych kas chorych. W programie Konfederacji jest kilka haseł związanych ze szkolnictwem, na przykład darmowe obiady w szkole dla każdego ucznia, bezpłatne podręczniki dla uczniów z województwa, czy wprowadzenie do szkół zajęć o historii Wielkopolski. Konfederacja Wielkopolan obecnie zrzesza trzydzieści osób, są wśród nich byli działacze ruchu Palikota.
Gospodarka Europy oparta jest na regionach. Mówię tu o naszych zachodnich sąsiadach.